Grać. Siedzimy obok, obojętni wobec siebie jak turyści, wystukując rytm. Nie będzie tanga między nami, choćby nawet cud się ziścił. Nie pomoże nic i choć będą znowu
Przelewaj na telefon blikiem i wygrywaj w Blikomanii. Na szczęście masz Blika.
Szkoła jest wszędzie. Odkrywaj ją ze Smykiem. Kolekcja szkolna już w sklepach Smyk i na smyk.com.
Każda droga jest inna. Zdarzają się przeszkody, zakręty. Kierunek należy wybierać w zgodzie ze sobą. Wtedy można poczuć prawdziwą pewność. Bo pewność wynika z charakteru. Poczuj ją z przebojowym Volkswagenem T-Cross w wyjątkowej ofercie.
Volkswagen.
Jedna chce nowy piórnik, druga musi mieć nowy piórnik. Jedna dostaje bransoletkę z koralików, druga koniecznie musi mieć bransoletkę z koralików. I tak w kółko.
To podwójne szczęście. Jak nasza oferta. Teraz w Play do abonamentu ze smartfonem. Drugi smartfon dodajemy w prezencie.
Dziękuję.
Proszę.
Ach, żeby tak było w każdym sklepie.
Teraz w Play. Wybierz abonament z Motorolą Moto G50 5G i z Motorolą Moto E7 w prezencie i ciesz się największą siecią 5G, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Sięgnij po więcej smaku Pepsi w Biedronce. Teraz także w szklanej butelce.
Oto myśl buddyjska. Gdy w Virgin Mobile kilku się zbierze, kilku korzysta. Bo teraz każdy kolejny SIM tylko 14,50. Najtaniej za 30 giga oraz rozmowy i SMS-y bez limitu. By dobrem dzielić się mobilnie. Virgin Mobile. Samo dobro.
Wracamy z emocjami, spotkaniami i wzruszeniami, ale przede wszystkim wracamy do kina. Spotkajmy się od 3 do 12 września podczas festiwalu Mastercard Off Camera. Do zobaczenia w Krakowie i na player.pl. Partner tytularny Mastercard, partnerzy strategiczni Bank BNP Paribas i Storytel, partnerzy, mecenasi i współorganizatorzy, patroni medialni.
Dobrze imprezować z przyjaciółmi. Lepiej móc ich ze sobą wszędzie zabrać. Ale hitem jest wygrać party bus od braci Collins. Weź udział w loterii Hit. Wygraj party bus.
To takie proste z Flixbusem. Wpadasz na pomysł, rezerwujesz bilet, jedziesz w podróż. Po nowe wspomnienia. Atrakcyjne ceny i największa siatka połączeń krajowych i międzynarodowych. Zarezerwuj na flixbus.pl lub w aplikacji.
W Autohero kupujesz używane samochody w domu, w salonie online. Jakbyś tam był, tylko o wiele wygodniej i o wiele dokładniej, ponieważ pokazujemy Ci wszystkie szczegóły, nawet najmniejsze ślady użytkowania. Więc jesteś dobrze poinformowany i możesz być pewien, że dokonasz właściwego wyboru. Kliknij teraz w swój wymarzony samochód. Autohero.
Chodzi za tobą kupno samochodu? Ty nie musisz nigdzie chodzić. W kasie Stefczyka pożyczkę możesz wziąć online. Wypełnij wniosek przez internet. Spełniaj marzenia już dziś. Kasastefczyka.pl.
Owady, pajęczaki i inne robaki. Zbieraj prawdziwe owady i poznaj sekrety najbardziej niesamowitych stworzeń natury, których nigdy nie widziałeś. Tom pierwszy, skorpion złoty w cenie promocyjnej 8,90.
Na zielonej wyspie pełnej pięknych warzyw żyli Tuptuś, Pluto, maskotki jak z marzeń, a Stitch oraz Puła, wcinając owoce, odkryli, że Simba chowa się pod kocem, a z mroźnej krainy wicher lodowaty przywiał Svena na liściu lodowej sałaty.
Warzywa i owoce mają supermoce. Kupuj w Lidlu, zbieraj pieczątki i odbieraj maskotki Disneya dla dziecka. Szczegóły na www.lidl.pl. Disney. Jeszcze więcej zabawy.
Szukasz dobrego sprzętu do pracy i nauki? Wybierz doskonały zestaw HP Pavilion z najnowszym procesorem Intel Core i5 na raty i drukarka za 1 zł. Plus. Wybierz swoje wszystko.
Acatar Control. Pierwsze efekty można odczuć już po 25 sekundach. Rewelacja! Szybki sposób na katar. Acatar. A teraz nowość. Acatar Allergy. Spray na objawy alergii wywołanej przez pyłki, pleśnie, kurz i sierść zwierząt. Używasz, kiedy potrzebujesz. Acatar Allergy. Twój ratunek w alergii. Acatar. Mój sposób na katar. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Łapią cię skurcze?
Jakbyś właśnie przebiegła maraton? Weź Magne B6, to lek, a nie suplement. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
O, widzę, że pan już w pełnej gotowości na urlop. O której samolot?
A, no dowiem się, jak kupię 3 napoje i wygram wakacje w tę waszą zdrapkę. Bo każda wygrywa, co nie?
Zgadza się, każda zdrapka wygrywa.
I mam jeszcze mnóstwo innych fajnych nagród.
Ale ja jestem przygotowany na wakacje. No co by to było, jakbym się nie przygotował i nagle wygrał, a? W sumie to też by było fajnie.
Kup 3 dowolne napoje Coca-Cola, Fanta, Sprite, Fuze Tea lub Monster i graj o 5000 zł na wakacje.pl i miliony innych nagród. Teraz napój Coca-Cola 1,5 litra po 5,80 przy zakupie dwóch. Żabka. Mały, wielki sklep.
Sponsorem programu jest Disney, dystrybutor filmu Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieni.
Amelia?
Ósmoklasistka spotyka dawną przyjaciółkę, której odbiła kiedyś.